Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie po 3-tygodniowej nieobecności na moim kanale. Przepraszam Was bardzo serdecznie za to, ale no nie miałam weny, by w ogóle po pierwsze montować, nie miałam czasu też na to, a nagrywanie to też jakoś tak nie. Niecierpliwie czekałam właśnie na ten okres, czyli na świąteczny okres vlogmasowy. I ten odcinek właśnie jest przeznaczony po to, by Wam powiedzieć, jak ten grudzień będzie właśnie na moim kanale wyglądał. Ogólnie patrzcie na moje paznokcie. No. <laughs> Nie patrzcie. Mam dzisiaj czapkę Mikołaja i ogólnie jest ubrana na czerwono. Moja ściana się ze mną nie zgrywa, ale trudno. Mamy tu piękny kominek, który leci na moim komputerku. I tak, pierwsza informacja jest taka, że odcinki przez cały grudzień będą się pojawiać w poniedziałki, czwartki i niedzielę. Takie dni wybrałam i możecie właśnie oczekiwać odcinków na moim kanale. Będą to odcinki Simsów, dwa odcinki mam zaplanowane z mojej prywatnej rozgrywki, prawdopodobnie jakieś tam świąteczne, tylko muszę troszeczkę przegrać. Będą też vlogi i takie pogadankowe, tak jak teraz. Cały grudzień mam już zaplanowane i mam nadzieję, że będzie Wam się to podobać. Możecie też zostawić łapki w górę i subskrybować tam czerwony przycisk. Ma być szary i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienie. I tak, w tym roku mam jeden kalendarz adwentowy. Jest to kalendarz z herbatami z firmy Cup and You. O, tak, nie chcę Wam pokazywać za bardzo, co tutaj jest. Tam z tyłu mamy napisane, jakie herbaty po prostu mamy. Ja tam za to na bardzo nie patrzę. Poza tym i tak to nie pamiętam. Wiem dokładnie, kiedy będą moje ulubione herbaty, bo w tamtym roku również taki kalendarz kupiłam. I jest to mój jedyny kalendarz. Chociaż może kupię sobie jeszcze z czekoladkami, może z Kindera albo z Milki, ale jeszcze zobaczymy. Ten dostałam jako prezent wcześniejszy, mikołajkowy od mojego chłopaka i kocham Cię, dziękuję. <laughs> No, pierwszy dzisiaj otworzyłam. Ogólnie to nagrywam 1 grudnia, czyli w niedzielę, a ten odcinek pojawi się w poniedziałek. Zaczynam od poniedziałku, nie od niedzieli. Tak, tak postanowiłam i no. Pierwsza właśnie herbatka jest adwentowa. O. O. Wyostrz się. Dobra, może widzicie. Adwentowa. Ogólnie chyba możecie przejść do Gamemasu na kanale Glamorous Legion i tam otwieram kalendarz. Tak, możecie zobaczyć wtedy, jak on wygląda i tak dalej. No, jestem bardzo ciekawa. Ogólnie mogę Wam powiedzieć, jaka jest moje ulubione herbaty. Jest to Mleczna Droga i smażone migdały. Tak, to są moje ulubione herbaty i niecierpliwie na nie czekam. Więc tak, ja ogólnie herbatki jeszcze nie wypiłam, ale zaraz ją zrobię. I no. Kalendarze będę otwierać, kiedy będzie dzień nagrywek, czyli na przykład tak jak dzisiaj nagrywam, to nie pokazuję Wam, znaczy pokazuję Wam z pierwszego, z drugiego no nie dam rady Wam tego pokazać. Będzie takim z lekkim opóźnieniem, można tak to powiedzieć, no bo niestety jakoś inaczej się tego nie da zrobić, chyba że będę montować filmik tego samego dnia, co będę wstawiać. Chociaż wolałabym tego uniknąć, bo naprawdę może być wtedy masakrycznie, że mogę w ogóle nie wstawić na przykład odcinka na czas, a w tym roku naprawdę chcę być systematyczna i ogólnie, żeby odcinki się pojawiały w dniu, w którym będą. Na pewno zaplanowane odcinki będą wszystkie i mam nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień. Tak. Może się pojawi jakiś odcinek taki w ogóle wyjęty z planu. Nie mam dlatego pojęcia. Zobaczymy, jak to będzie. Taki właśnie pogadankowy nagrywam pierwszy raz, więc muszę się to najpierw wczuć. Na tym kanale właśnie to jest taki pierwszy vlogmas. Nie będę to nazywać ani vlogmas, ani gamemas, po prostu nazwę to Christmas 2019 i tyle, bo to nie będą ani vlogmas, ani gamemasy. No, to takie coś pomieszanego, bo mój kanał jest taki pogadankowy. Chciałabym właśnie spróbować vlogmasa, znaczy vlogmasa, vlogów, vlogi nagrywać, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. No i jeszcze z grami, tak, czyli właśnie Simsy, bo trochę się pozmieniało. Ojoj, jak mi się pozmieniało w tych Simsach. W mojej prywatnej rozgrywce, że po prostu będziecie w takim szoku, że no, <laughs> taki szok będzie, <laughs> co tam się pozmieniało.
Możecie pisać teorie spiskowe na temat właśnie rodzinki Mróz w komentarzach. Z chęcią sobie poczytam, jak w ogóle tam myślicie. W odcinkach pojawią się dwie bliskie mi osóbki. Wreszcie będziecie mogli zobaczyć też moją siostrę, <laughs> jak wygląda i tak dalej. I moją przyjaciółkę, o której tam kiedyś chyba mówiłam, że straciłam ją, coś w ten deseń, że po prostu na przyjaźni, to teraz znowu się przyjaźnimy i jestem z tego powodu bardzo, bardzo miło. I właśnie jutro do mnie przychodzi i będziemy nagrywać dla Was odcinek. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Ogólnie wpadajcie na mojego Instagrama, bo tam właśnie będą zdjęcia świąteczne, właśnie tutaj z czapeczką. Po prostu będę stąd wstawiać. Ogólnie ja tu chciałam, żeby było bardziej świątecznie, ale jak zdejmowałam ze strychu różne dekoracje, to się okazało, że mam strasznie ich mało. I nie nadają się do takiego tu pokazania, bo nie mam po prostu jak. Dlatego jest tylko ten kominek. I ogólnie zrobiłam takiego małego faila, ponieważ nie wpisałam sobie na listę room touru całego pokoju, tutaj mojego, a właśnie w tym miesiącu może nie na 100%, bo jednej rzeczy nie będzie, ale, znaczy jednej rzeczy, chyba jednej rzeczy, tak planowo jednej rzeczy nie będzie w moim pokoju, ale najważniejsze rzeczy już będą w grudniu, więc może właśnie ten film będzie taki dodatkowo. Cóż, może tak, może nie, zobaczymy. I prawdopodobnie nagram też moje urodziny, czyli 31 grudnia, tak na przypomnienie. <laughs> Jeżeli oczywiście nie wiecie, nie wchodzicie na mojego Instagrama, będę miała 19 lat. Jezus Maria. To jest takie wow. <laughs> Dopiero rok temu kończyłam kurde 18, a przed chwilą wchodziłam do liceum. A zaraz się skończę, przynajmniej taką nadzieję. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek i z niecierpliwością będziecie czekać na odcinki na moim kanale. I zostawcie tam łapeczkę w górę na dole, będzie mi bardzo miło. Zostawcie też również subskrypcję, żeby tylko o tym nie zapomnieć, bo wyszukam Was. <laughs> Nie no, żartuję, nie wyszukam Was, ale będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby zostać na dłużej, bo niedługo będą 100 subskrypcji i fajnie by było, żeby były właśnie w tym vlogmasie przez ten czas do końca roku bym bardzo, bardzo chciała, żeby były właśnie była ta stówka subskrypcji. Widzimy się ponownie we czwartek. Cześć!